Elo, elo, siemandero, z tej strony Kacpero i to jest kolejny odcinek z F S dziewiętnaście, już y, drugi. Y, I dziś ruszamy sobie z siewami owsa. Mm, To jest nasza piękna polska seria, która jest jeszcze bez nazwy. I możecie napisać w komentarzach na przykład e, hashtag, e, na przykład y, owies, a przypnę wam serduszko. Mm, Dziś jest bardzo ładna pogoda na zasiew owsa. Wszystkie temperatury są i ogółem to z-, y, jedno pole już zasiałem, a to drugie pole numer sześćdziesiąt sześć, to co teraz siejemy, właśnie obsiewam owsem, a tamto pięćdziesiąt pięć, e, podejrzę, ob-, y, zasiałem na nim jęczmień.
Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem.
Okej, słyszeliście to? To było dziwne. Dobra, mniejsza z tym. Już jeden przejazd sobie zrobiliśmy. E, możecie, z-, e, ogółem to napiszcie, jak tam u was czas leci, jak to zazwyczaj na odcinkach mówię. E, i też, bo u mnie tam ogółem tam, e, właśnie ostatnio byłem na żniwach, a to mówiłem wam w poprzednim odcinku, że jadę na żniwa. Mm, w prawdziwym życiu. No tutaj u nas w farmingu jest wiosna jak na razie, ale za, za niedługo pewnie będą żniwa, jak to wszystko wyrośnie i widzicie. Więc będzie można ruszać, bo mam szczerze mówiąc ochotę na takie mega polskie klimatyczne żniwa w farmingu.
Jeśli chcieli, to zostawcie komentarz.
Okej. Myślałem, że to pole będzie nam się długo robiło, ale zobaczcie, ja już to robię drugi przejazd, bardzo nam ładnie to idzie. Mm. Ma, kolory wiosen mi się bardzo podobają. Takie są bardzo piękne, takie malownicze. Choć jesień też jest malownicza, ale wiosna też jest no, nawet fajna, trzeba przyznać. Już nie ma takich, że są te drzewa gołe, tylko już są liście na tych drzewach. Więc już jest tak weselej. Już jest wesoło, kurde, w farmingu u nas. Wiosna już taka pełną parą, już ptaszki śpiewają, wszystkie takie ptaki bociany i te inne jaskółki, kukułki się zleciały. Już dawno temu i teraz po prostu wiosna tętni życiem. Więc, yy, ja tutaj jak zasieję te pole, to może tam jeszcze wjedziemy na kolejne pole, a resztę pól, czyli jeszcze jedno pole, to sobie zasieję poza odcineczkiem oczywiście, dro-, moi drodzy.
Ale to nam nawet dosyć szybko idzie, sześćdziesiąt na dobrze sobie radzi. Poza odcinkiem skultywowałem i w ogóle zbronowałem i wszystko zrobiłem z tymi polami, żeby je przygotowywać pod siewy. I tam jedno tam, e, kultywatorem przejechałem, tam jedno bronami, tam jedno talerzówą. No i tak wyszło, że wszystkie mi się wczoraj, o, ze wszystkim się wczoraj obrobiłem, o. Ogółem, jak to oglądacie, to mi się zdaje, mm, to wybaczcie ogółem za ten montaż, taki jaki jest, yy, ponieważ, znaczy dobrze montuję i wszystko, tylko po prostu w farmingu mi się takie coś stało, że mam dobre ustawienia, a miałam taką słabszą teksturę, choć ja to dobrze widzę, ale O B S jakoś to łapie tak inaczej i się właśnie robi w okienku takim mniejszym, żeby była dobra rozdzielczość. Po prostu nie wiem, o co tu chodzi, e, lecz po prostu, no nie wiem, nie potrafię tego na, na, jak na razie naprawić. Możecie napisać, od czego to jest błąd. Więc mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza, że się tak to w takim mniejszym okienku w-, ogląda. Mam nadzieję, że się wam filmy podobają. No, choć to jest tak nietypowe. Po prostu ten, kto się zna, ten, kto wie, niech napisze w komentarzu, co bym mógł zrobić, żebym, nie wiem, pomniejszyć rozdzielczość nagrywania w O B S-ie, abym po prostu przykładowo w montażu by mi to i tak, e, dobrze się montowało na lepszą jakość, czy nie wiem, o co chodzi. Ogółem za niedługo mógł, na, będę nagrywał też jakiś poradnik. Możecie napisać, co bym mógł nagrać dla was. Ja dla was wszystko mogę nagrać. Jak jakąś grę pobrać za darmo, czy jak, e, jakiś program do czegoś naprawić, czy jak, jak jakiś program obsługiwać. Planowałem, żeby dla was nagrać, jak obsługiwać O B S-a. Yy, albo co się, co zrobić, gdy ma, są jakieś błędy w O B S-ie, bo sam miałem takie błędy na początku, jakiś czas temu, ale teraz już je naprawiłem, choć teraz znowu jest jakiś błąd, ale tamte błędy to były w ogóle inne, bo jeśli ktoś by się pytał, to chodziło o to, że, e, nagrywało mi się w bardzo słabej rozdziel-, w rozdzielczości te odcinki i no, i dlatego ich nie wrzucałem, ale jakoś sobie poradziłem i teraz mógłbym wam to pokazać, e, jak to się robi, bo gdyby ktoś z tym miał problem, to by po prostu już go nie miał, bo obejrzał ten poradnik. Okej. Mm, powracamy po cięciu. Mm. Zaraz pewnie też tu coś poucinam, e, żebyście nie mieli tak długiego odcinka. Ale no wiecie, no zapewne jeszcze na kolejne pole dojedziemy, tam dosypię nasion, mm, poza kamerą.
I jakoś y, pojedziemy na kolejne pole siać, y, podejrzę y, pszenicę dla kurek, bo jęczmień sobie sprzedajemy, owies sprzedajemy. Może jak mi się uda, to jeszcze taki rzepak zasieję, ale na wiosnę się nie sieje, także nie wiem, co posieję na jed- jeszcze jednym polu. A pszenicę zostawię dla kur, no bo nie opłaca mi się tak zbytnio cały czas kupować tej paszy dla kur, bo to są jednak pieniądze. A jak będę miał swoją pszenicę, to tam z tego małego pola, tam numer dwadzieścia pięć, to mi yy, wystarczy. Ogółem kto nie oglądał poprzedniego odcinka, number one, to go oczywiście zwracam do tamtego odcinka po obejrzeniu tego, aby sobie obejrzał, jak tam sobie ogarnialiśmy wszystko. Tam było przedstawienie gospy oraz tam bronowanie tym Ursusem. Ja na tego Ursusa mówię Masej, Masej, bo to jest taki Masej wziął licencję od Ursusa kiedyś i ten, ale to i tak jest teraz Ursus. Model ten sam, ale Ursus. Dobra, nie będziemy gadać o jakichś głupotach, tylko się brać do roboty. Także może widzimy się, jak będę kończył to pole. Dobra, widzimy się po cięciu. E, już jestem, także e, ja już skończyłem pole prawie, już tu robię poprzeczniak, tam już zrobiłem. Chwileczkę czasu mi to zajęło, chociaż niedużo. No i jedziemy sobie szybko na kolejne pole. Zasiejemy i będziemy powoli kończyć ten odcineczek. Tam drogi też wam nie będę pokazywał, bo to trochę strata czasu, żeby wam się nie nudziło, żeby nie było jakiejś tutaj nud-, jakiejś tutaj nudy. Że ja już sobie kończę. Pole jest pięknie zasiane owsikiem. Nie owsi, Boże, nie owsikiem, tylko owsem, o. Owsikami? Nie, ja nie sieję owsików, ja sieję owies, jakby co. Żeby nie było. Dobra, to ja się tutaj...
Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem.
Dobra, słyszycie ten tajemniczy głos, także... Nie wiem, niech ten tajemniczy głos już trochę przestanie mówić, bo już mówił to. Także yy, zaraz się widzimy. Tutaj. Dobra, okej, ja już jestem, widzowie. Moi drodzy, trochę się pomyliłem na polu, ale na szczęście nie włączyłem tam siewnika, także choćbym sąsiadowi zasiał, ale na szczęście. Sąsiad by się albo ucieszył, albo wkurzył, chociaż jak miał inne plany, tam coś zasiać innego, no to by się wkurzył. Ale uff, na szczęście sobie przypomniałem, gdzie ono jest. Tutaj na szybko przejedziemy.
Tak można zauważyć, to jeszcze jest ta łąka, co jest za naszą gospodarką, także nasza gospodarka jest tam rzut beretem. Tam kamera dziwnie tego nie łapie, ale ja to na oczy widzę, że tam jest gospodarka, także okej. I szybko przejdziemy sobie kilka razy. Ja też wam za dużo nie będę pokazywał, więc e, zaraz e, zrobię okrążenie i zobaczymy, co dalej. Bo to mi trochę już mało ziaren zostało w siewniku, bo trzynaście procent, także nie wiem, czy nie będę musiał dosypać. A jak nam się skończy, to ten tu i tak zaraz ofuj, tutaj ktoś wywalił nawóz, co pewnie będzie zaraz tutaj go wy-, wy-, wywalał. Chociaż widzę, że to jest ściernisko, czy zasiane? Nie, ściernisko jest, to pewnie zaraz będzie ktoś robił akcję obornik za niedługo, tu sąsiad. Ja nie wiem, czy mi starczy tego ziarna, ale mam nadzieję, że starczy, bo to jest malutkie poletko. To jak mówiłem, dla kur to idzie tak, że tyle kurom na tyle na czas starczy. Najwyżej tam dwa worki dokupię tego, tej pszenicy dla kur, tej paszy, ale powinno starczyć tutaj. Może zbiornik będzie w bizonie albo nie. Nie, nawet mo-, może i by był, nawet może, może. Tam pół przyczepki jakby się zabrało, to by było dobrze, to by dla kurek wystarczyło tam. Dużo im nie potrzeba. Już po-, powinno starczyć, jak tu jeden procent zszedł. To obliczając pod względem mojej matematyki, no to powinno yy, być dobrze. Także trzymajcie kciuki, fanfary, tam, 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 tam. trzysta lat później tam, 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 tam. jeden procent, jedenaście, dziesięć, dziewięć. Juhu! Jak widzicie, wszystko obliczone matematycznie. jeden procent zostało, dziewięć li-, dziewięć kilo pszenicy, także ja już będę sobie wracał na gospodarkę. I tym pięknym akcentem, e, zakończymy ten odcineczek. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba, że zostawicie łapkę w górę, suba, subika z dzwoneczkiem i napiszecie komentarz. Pamiętajcie, hashtag owies i przypinam serduszko. Ja byłem X K P X dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt i się z Wami żegnam i cześć, pa!